Siemanko, tu Aragorn, nowy członek Nocnej Zmiany, czyli grupy fanowskiej niedlascamu kropka p l. I dzisiaj pogadamy o tym, dlaczego bezpieczeństwo w sieci to podstawa. Cyberhigiena. Zapytacie pewnie, co to w ogóle jest? Otóż żyjemy w czasach, gdzie oszustwa i ataki są na porządku dziennym. I N D S walczy z tym każdego dnia. Problem w tym jest, że wielu z nas nie ma pojęcia, jakie metody stosują cyberprzestępcy i jak się przed nimi bronić. Cyberhigiena to nic innego jak zestaw nawyków, które pomagają chronić Twoje dane, prywatność i konto. Proste rzeczy takie jak silne hasło, aktualizacje systemu czy ostrożność przy klikaniu linków mogą uchronić Cię przed kradzieżą danych, oszustwami i włamaniami. A teraz przejdźmy do konkretów. Jakie zasady powinieneś lub powinnaś stosować, żeby te pajace nie zrobiły Ci krzywdy? jeden. Używaj silnych haseł. Ech, pewnie spotkałeś się z tym w pracy, albo spotkałaś się z tym w pracy. Wymóg zmiany hasła co trzydzieści dni to jedna z podstawowych zasad cyberhigieny. Ale co, jeśli haker za pomocą Brutal Force złamie twoje hasło? Może to potrwać, ale jeśli hasło jest słabe, to jest to tylko kwestia czasu. Jak stworzyć silne hasło? Długość? No minimum od dwunastu do szesnastu znaków. Zapisuj litery specjalnymi znakami. Przykład macie właśnie teraz na ekranie. Unikaj oczywistych fraz, takich jak imię psa, data urodzenia, czy powszechnie znane i najbardziej memiczne jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Używaj menadżera haseł, na przykład KeePass albo Bitwarden. Nie zapisuj hasła na karteczce przyklejonej do monitora. Serio, widziałem to w firmach i naprawdę kończyło się to zwolnieniami, ponieważ doprowadziły do ataku.
Dobra praktyka to też używanie tak zwanego passphrase. Na przykład macie na ekranie, to jest łatwe do zapamiętania, ale trudne do złamania. I uwierzcie mi, haker prędzej się zesra niż coś zrobi. Dwa. Używaj uwierzytelnienia dwuskładnikowego. Hasło to jedno, ale drugie zabezpieczenie to must have. Możesz korzystać z aplikacji uwierzytelniającej, na przykład Google Authenticator, Authy, Microsoft Authenticator. To jest jedno. Drugie to może być klucz sprzętowy, inaczej potocznie nazywanym kluczem uwierzytelniającym, jak zwał, tak zwał. Przykład widzicie na ekranie, jak to wygląda. A zasada jest prosta. Po prostu podłączasz do U S B, wpisujesz PIN, no i w niektórych jeszcze tych kluczach jest coś takiego jak odcisk palca, no i gotowe. Bez tego, nawet jeśli haker zdobędzie twoje hasło, nie ma bata, nie zaloguje się na twoje konto, choćby skały srały, a koguty jajka miały, jak to mawiali nasi dziadkowie. Trzy. Nie zapisuj loginów i haseł w przeglądarce. Ach, to wygodne, ale ryzykowne. Jeśli twój komputer złapie malware'a typu Stealer, to haker ma gotową listę twoich haseł. Co robić zamiast tego? Tak jak wcześniej było wspomniane, używaj menadżera haseł. KeePass albo Bitwarden. Są darmowe. Przynajmniej KeePass, bo Bitwardena nie kojarzę. Możesz też nie zapisywać haseł w Google Chrome, Edge albo Firefox. One nie są dobrze zabezpieczone przed atakami malware. Także możecie się domyśleć, co się może stać. Cztery. Nie klikaj w podejrzane linki.
To już było wiele razy wspominane o tym, czy to na kanale N D S-u albo Poszukiwacze Okazji. Jeśli dostaniesz maila z dziwnym linkiem, albo nie wiem, widzisz jakiegoś maila, to nie klikaj w ciemno. Dlaczego? Bo możesz pobrać malware'a automatycznie, trafić na phishing, nie wiem, pod, nie wiem, podrabianą stronę, która wykradnie twoje dane do logowania, albo możesz dać się złapać na X S S, czyli Cross-Site Scripting, gdzie haker może przejąć twoją sesję przez skrypty JavaScript. Jak sprawdzić link? A więc tak, spróbuj najechać na niego myszką, sprawdź, czy faktycznie prowadzi tam, gdzie powinien. Chociaż według mnie to jest już ryzyko, bo tak jak wspomniałem, może to pobrać malware'a automatycznie, także tutaj może odradzam. Używaj skanera linków, na przykład VirusTotal. To już jest bardziej pewne. Nie klikaj w podejrzane linki na stronach osiemnaście plus. Serio. Możecie mnie wziąć za jakiegoś nienormalnego człowieka albo faceta, który tak gada, ale serio, wycieki baz danych z takich stron skończyły się szantażami. Na przykład w dwa tysiące szesnastym roku. Nie podaję szczegółów o tej stronie, ale to było bardzo głośno w internecie o tym. Możecie wyszukać to. I oprócz szantaży jeszcze coś było tam, że ktoś pobrał wirusa jakiegoś albo miał zaszyfrowany komputer. pięć. Posiadaj dobrego antywirusa. Jeśli nie masz antywirusa, to działasz na własną odpowiedzialność. No chyba że to Linux, ale to mniejsza o to. Ale pamiętaj, antywirus to nie jest magiczna tarcza, ale jednak jest to pierwsza linia obrony na twoim sprzęcie komputerowym czy mobilnym przed właśnie jakimiś wirusami. Co warto mieć?
Ja z własnego doświadczenia polecam Malwarebytes i uwaga, to nie jest płatna reklama, za to mi nie płacą, ale Malwarebytes jest świetny do wykrywania malware'ów lub innych złośliwych oprogramowań albo ochrony przed brutal force'em. Dodatkowo, co jest też tak pożądane, to wtyczka do przeglądarki blokująca podejrzane strony. Zresztą to posiadam Malwarebytes, jeżeli wykupicie tam licencję. Jak powiedziałem, ja go używam już od trzech lat i nigdy się na nim nie zawiodłem. sześć. Rób kopie zapasowe. Załóżmy, jeśli złapiecie ransomware, to bez kopii zapasowej możesz pożegnać się z plikami. Czy to z pracą, jakimś projektem, albo nawet z zapisanymi grami, czy tam postępach w grze. Trzymaj kopię zapasową offline, na przykład na dysku zewnętrznym. Albo używaj chmury. Nie wiem, Google Drive, OneDrive. siedem. Nie podawaj swoich danych nieznajomym. Oszuści często zdobywają twoje dane metodą OSINT, czyli Open Source Intelligence. Pyta cię ktoś na Facebooku lub na Instagramie lub na Snapchacie, tam najczęściej, o miasto, pracę, ulubioną drużynę i tak dalej, i tak dalej. Nie podawaj tego. Możesz być celem ataku. osiem. Nie łącz się przez publiczne Wi-Fi. Korzystanie z darmowego Wi-Fi w pociągu, kawiarni czy hotelu jest to ryzyko M I T M, czyli Man in the Middle Attack. Co najlepiej robić? Używaj V P N, Proton V P N, NordVPN, ale jeśli musisz się połączyć, nie loguj się do ważnych kont. Albo używaj swojego internetu, chociaż w telefonie, ale odradzam łączenie się poprzez publiczne Wi-Fi. Ech. No to na razie tyle. Jeśli chcecie więcej materiałów o cyberzagrożeniach, dajcie znać w komentarzach. Albo dołączcie na Discorda, link jest w opisie podany. Subskrybujcie kanał Nie dla Skamu i bądźcie bezpieczni. Aragorn out.